Cześć kochani, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Niezależnie od tego, kiedy zobaczysz to czytanie, wierzę, że coś będzie w nim dla ciebie. Więc <sighs> okej. Okej, co to za momenty wieża? Co to za momenty wieża? Co to za momenty wieża? Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz już się dobijam do jakiejś chaotycznej energii. Okej. Okej, zobaczymy, co tutaj jest grane. Zobaczymy, co tutaj jest grane. Mamy retrogradację Merkurego, co oznacza, że coś nam się domyka, coś nam się łączy w kropki, rozwiązanie i tak dalej. Słyszę, musisz dużo oddychać. To już drugi raz dzisiaj słyszałam ten przekaz. Musisz dużo oddychać. Okej, mamy Journey z numerem 29. Pod spodem mamy Andean Cross z numerem 2. Journey. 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 Nie wiem dlaczego powtarzam to. 29 with the journey. Okay. Journey, the essence. The journey is an invitation to step outside the boundaries of your life as you know it. The journey is not a holiday. It is a call to be hermit-like and to go on a pilgrimage into the unknown. There are no maps to the territory you will be exploring, no marked paths or road signs. Or road signs. The journey is not a holiday. To zabrzmiało tak. Co ty robisz? Ogarnij się, to nie są wakacje. Ta podróż, którą odbędziesz, to nie są wakacje, okej?
It is called to be hermit-like. Tak jak ta postać, która jest zamknięta, ukierunkowana do siebie do wewnątrz. And go on a pilgrimage into the unknown. There are no maps to the territory you will be exploring, no marked paths or road signs. To jest tak jakby wejść w kompletną przestrzeń, która sama w sobie jest już pełnią, która nas nie potrzebuje. Nie wiem, dlaczego to odbieram. The invitation. The time to embark on the great journey is here. Do not linger in the port when distant shores are calling. Fearlessly draw your own navigational charts as you discover the route. When the time is right, as it is now, you will be led through even when you are not sure of where you are going. It is departure that is most important. If you miss the boat, a great opportunity will be lost, and another ship may not arrive for a very, very long time. Czyli wiadomość z tej karty jest taka: skup się, skup się, oddychaj głęboko i oddychaj często, skup się, bo jest dla ciebie teraz okazja, która może jakby być przez ciebie odrzucona. Możesz ją przeoczyć, więc skup się, bo następny statek może nie przyjść przez długi czas. Więc odbieram tutaj z tarota kartę trzy pałki, tam gdzie ten chłopek stoi i patrzy w tą przestrzeń. I ciekawe, że nie jest pokazane, i ciekawe, że nie jest tutaj pokazane, na przykład jest tu karta, która nazywa się Many Paths, czyli Many Paths, czyli wiele dróg. Ale tutaj jest napisane no marked paths, czyli to jest tak jakby wchodzisz w terytorium, do którego nawet jeżeli cały kolektyw osób ma dostęp, To nie jest przez nikogo ta droga oznaczona. Czyli to, przez co masz szansę przejść teraz do wewnątrz, jest rozpoznaniem twojej nowej drogi, która nawet nie jest drogą, jest rozpoznaniem twoim, rozpoznaniem siebie w energetycznej frekwencji, w energetycznej wibracji, jeśli to ma sens. Rozpoznanie siebie jako energetyczna wibracja w sobie, która otwiera i będzie otwierać coraz więcej możliwości do tego, żeby zadomowić się w przestrzeni, w której nigdy jeszcze nie byliście. Okej. Z numerem numer 2 i 9 to jest 11. 11 w tarocie z kolei to jest sprawiedliwość. Co powiedziałam o trzech pałkach? Co powiedziałam o trzech pałkach? Tylko że trzy pałki teraz wychodzą odwrócone. To jest tak jakby i kochankowie odwróceni. To jest tak jakby mówisz mi, absolutnie nie widzę żadnego nadpływającego statku miłości. Nie widzę żadnej możliwości, która miałaby się dla mnie otworzyć jako coś nowego. Nie jestem w rozpoznaniu energetycznym, bo jestem skupiona na kimś innym. Bo jestem skupiony na kimś innym. To jest tak jakby to ostrzeżenie, które wzięłam z tej książki, to jest to. Uważaj, bo możesz, uważaj, bo nawet nie wiesz, że jest możliwość na to, żebyś otrzymała jakiś... To jest tak jakby nie podchodzisz do tego brzegu. Nawet nie podeszłaś, nie, tak jakby nie chcecie podejść do tego brzegu, żeby czekać. Nie chcecie tak jakby otworzyć w sobie przestrzeni, bo całą energię, którą musielibyście skumulować do siebie do wewnątrz, żeby otworzyć tą przestrzeń w sobie, skupiacie na kimś innym. 9 pentakli odwróconych. Czyli To jest tak jakby czekam, aż ktoś mi da. Czekam, aż coś mi da. Czekam, aż ktoś przyjdzie i mi pogratuluje. Czekam, aż przyjdzie listonosz i wręczy mi jakąś paczkę. Informacja jest taka, że dopóki nie otworzysz przestrzeni w sobie, w której nigdy nie byliście, dopóki nie otworzysz swojego nowego dopasowania wibracyjnego w przestrzeni, w której nigdy nie byliście w sobie, to nie będzie możliwe do wymanifestowania. To jest tak jakby czekać na coś, na co nie jesteście otwarci. Wiecie logicznie, że na zewnątrz jest możliwość, albo nawet nie wiecie o tym, ale to jest tak jakby czekać na coś na zewnątrz, powiedzmy, nie wiem dlaczego przychodzi do mnie ta analogia, ale <laughs> jest strasznie głupia i nie wiem dlaczego do mnie przychodzi, ale po prostu ją powiem. To jest tak jakby dobrze wiesz, że masz alergię na ryby, a pomimo to stoisz w sklepie rybnym i czekasz w kolejce. Cokolwiek to znaczy. I czekasz w kolejce na rybę i czekasz w kolejce na rybę, zamiast energię, którą generujesz na to, żeby czekać na coś, co wiesz, że nie jest dla ciebie, przekierować do siebie, do środka i tam wejść, tak jakby w nową pielgrzymkę, w nową przestrzeń energetyczną, w której nigdy nie byłaś, w której nigdy nie byłeś, po to, żeby rozpoznać siebie jako nową energię. I tu będzie, że tak powiem, opór odczuwany, to znaczy brak chęci wyjścia ze sfery komfortu, w której albo wybieracie sukces, albo wybieracie strefę komfortu, najprościej mówiąc, albo wybierzecie osiągnięcie nowych przestrzeni, albo zostaniecie w tym komforcie, w którym jesteś. Te energie tylko mówią, że jeżeli chcesz coś nowego, jeżeli chcesz wymanifestować dla siebie nową łódź miłości, czymkolwiek ona jest, czy jest ona manifestacją, czy jest ona nowym wyborem, czy jest ona jakimś statkiem, czyli jakąś przestrzenią, w której jesteś mile widziana, mile widziany, to ta podróż to nie są wakacje. Może to jest na zasadzie takiej, że jest takie podejście, a odpocznę sobie, bo nie mam nad czym pracować i Jest słońce, jest lato, więc skupię się nad tym, co jest dookoła mnie. Gdzie tak naprawdę jest jakaś energia, która mówi, otwiera się dla nas wszystkich portal, tak? Czyli z tym andyjskim krzyżem. Pod spodem dla mnie to jest karta portalu. Otwiera się portal. Zresztą z numerem 2, prawda? Z numerem 2 mamy kochanków odwróconych. Czyli jest jakaś szansa na to, żeby pojednać, zjednać się z nową energią. O, to jest to, co odbieram. I teraz tak, wczoraj jeszcze odbierałam informacje, które mówiły, jesteś w kolektywie osób, które robią to samo. Jesteś w kolektywie osób, które robią to samo. Co to znaczy? To znaczy, że miejsce, w którym jesteś, nawet jeżeli wydaje ci się odosobnione i gdzie nie ma tego wsparcia, na które czekasz, bo powiedzmy określiłaś, określiłeś, jak to wsparcie ma wyglądać z zewnątrz, w jaki sposób ma przyjść, albo w jaki sposób chcesz, żeby się wymanifestowało. To jest tak jakby trochę blokować się przed możliwością doświadczenia jeszcze czegoś większego, ale nie wszyscy będą chcieli się otworzyć na coś jeszcze większego. I to jest tak, że nie wiesz o tym, że nie jesteś jedyną osobą, która może czekać na tym brzegu. Jeżeli nie wiesz o tym, że jest opcja taka, żeby wejść do siebie, do środka i znaleźć nową przestrzeń energetyczną, no to to będzie po prostu stracenie okazji. Dlaczego? Dlatego, że po przedzieleniu mamy 6 pentakli. Jest tu jakieś wyrównanie z tą jedenastką, o którym mówiłam, z tą sprawiedliwością. Chce nastąpić jakieś wyrównanie, ale to, co mówią te energie, to nie wejdziesz w tą energię od zewnątrz. Musisz w tą energię wejść od wewnątrz. Ile tu jest za dużo?
<laughs> Sprawiedliwość. <laughs> Więc tak, to jest powód. To jest powód, dla którego nie czujesz szansy. Jest jakieś zranienie z przeszłości, przez które nie wyrobiliście sobie nawyku wchodzenia do środka i otwierania nowych przestrzeni energetycznych, w których się jeszcze nie spotkaliście. Ale wyjdziecie z pewnego rodzaju zaślepienia, jeśli chodzi o tą energię. W jakimś sensie będzie Wam to pokazane i będzie Wam pokazana sprawiedliwość, czyli co może nastąpić, co może się wydarzyć, jeżeli wejdziecie w tą podróż, w której nie ma, słyszę, znaku stopu. To nie jest podróż, którą... To jest tak jakby bycie w dwóch wymiarach, na zewnątrz i wewnątrz. I ten wymiar wewnątrz nie pochodzi z waszego umysłu. Ten wymiar wewnątrz otwiera się dzięki temu portalowi, ponieważ sprawiedliwość o tym mówi. Cokolwiek to znaczy. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Czytanie przedłużone kosztuje 20 zł. I napisz do mnie i wyślę Ci link do przedłużonego czytania. Zaraz zobaczymy, co dokładnie mówią te energie. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.